Produkcja powinna zostawić próbki produktu końcowego z każdej partii. Ale ile dokładnie? Jedną? A może więcej? Sprawdźmy to. Sprawa wygląda w ten sposób. Dział kontroli jakości każdego dnia wysyła próbki produktu końcowego do laboratorium. Laboratorium potrzebuje przynajmniej dwóch próbek z każdej partii, aby przetestować produkt na początku i końcu daty ważności. Tyle samo próbek potrzebuje również dział kontroli jakości dokładnie z tego samego powodu. Próbki są wykorzystywane podczas Taste Panel. Natomiast warto mieć przynajmniej jedną próbkę więcej w razie gdyby zaszła potrzeba dodatkowej kontroli, na przykład w przypadku otrzymania skargi klienta. Oznacza to, że dobrą praktyką jest zostawienie przynajmniej pięciu próbek z każdej partii produkcyjnej każdego dnia. A ile próbek zostawia produkcja w Twoim zakładzie? Koniecznie napisz w komentarzu. Jeśli zainteresował Cię ten temat, to zachęcam do zaobserwowania mojego profilu. Na moim kanale omawiam standard B R C i podaję gotowe rozwiązania, jakie stosować w praktyce.